Cześć! Fajnie, że jesteście. Będziemy ogarniać dalej Księgę Wyjścia. Mamy nadzieję, że razem z nami będziecie czytać, otwierać wasze słowo albo słuchać, zastanawiać się, a później dzielić się waszymi przemyśleniami dalej z nami i z innymi osobami w komentarzach, do czego was bardzo serdecznie zapraszamy.
Mhm.
I na samym początku tak niestandardowo zachęcimy was do wszelkiego rodzaju aktywności związanej, związanej z tym kanałem, więc do wszelkiego rodzaju lajkowania, subskrybowania, udostępniania, dzielenia się tym wszystkim, co tutaj usłyszycie z innymi ludźmi. Do tego was zachęcamy, zapraszamy. A teraz przechodzimy od razu do Słowa Bożego.
Tak jest. Będziemy czytać z Wyjścia siedem, osiem po dwanaście. Następnie Pan pouczył Mojżesza i Arona. Gdy faraon powie do was, wykażcie się jakimś cudem, powiesz Aaronowi, weź swoją laskę i rzuć ją przed faraonem. Wówczas jego laska zamieni się w węża. Gdy Mojżesz i Aaron przyszli do faraona, uczynili tak, jak im rozkazał Pan. A Aaron rzucił swoją laskę przed faraonem oraz jego sługami. I ona rzeczywiście zamieniła się w węża. Wtedy faraon wezwał swoich mędrców i czarowników i również oni, wróżbici Egiptu, dokonali tego samego za pomocą swoich tajemnych zaklęć. Każdy z nich rzucił swoją laskę i każda zamieniła się w węża. I choć laska Aarona połknęła ich laski, to faraon pozostał nieugięty i nie posłuchał ich, tak zresztą jak zapowiedział Pan.
Dzięki bardzo. Od samego początku dla mnie widzimy tutaj taki, e, tak, takie starcie nie tylko powiedzmy jakichś dwóch filozofii, dwóch sposobów myślenia, ale faktycznie dwóch sił, które mają faktyczny wpływ.
Mhm. Rzeczywisty fizyczny wpływ na świat.
Rzeczywi- tak, dokładnie, bo to nie wyglądało przecież tak, że Aaron rzucił laskę, ona się przemieniła w węża i ktoś powiedział, a to oszustwo, to jakieś kłamstwo, tylko mm. przecież widzimy magów czy mędrców egipskich, którzy robią dokładnie to samo, jakąś ciemną, niezidentyfikowaną w tym konkretnym miejscu mocą, która faktycznie mogła czynić nadprzyrodzone rzeczy.
Mhm.
I to jest straszne, bo widzimy rzeczywiście, że mm, y, ben...
Tak. Mhm. Jest jakaś kontra, nie?
Tak, że jest jakaś kontra. To nie jest tak, że okej, pójdziemy za, pójdziemy za bokiem i już będzie wszystko pięknie, fajnie, ale widzimy tutaj, że to jest rzeczywiście duchowa, ponadnaturalna walka.
Mhm. No właśnie i to jest bardzo ciekawy moment, bo e, jest kwestia taka, że wąż był bardzo ważnym symbolem w Egipcie. Jeżeli kiedyś oglądaliście jakiekolwiek filmy, czy widzieliście jakieś zdjęcia archeologiczne z sarkofagów, czy po prostu chociażby byliście kiedyś w jakimś muzeum, które bardzo chętnie przywoziło z Egiptu <laughs> jakieś pamiątki, jakieś suweniry, że tak powiem, na dłużej, to możecie zobaczyć tam Maski faraonów, czy, czy korony faraonów, no w uproszczeniu tak to nazwę, korony faraonów, że miały na czubku głowy węże. Węże były bardzo ważne, oznaczały właśnie taką królewskość, maje, królewskość, majestat, taką boskość, e, więc symbol węża w tym przypadku jest nie, e, nieprzypadkowy. Tym bardziej, że to jest ciekawe. Tak jak tytuł odcinka seruje, sugeruje, seruje, <laughs> sugeruje, że to jest wojna bogów, to Bóg Jahwe przychodzi i pokazuje, patrzcie teraz. Pomimo tego, że magowie nie zauważyli, w sensie, że przegrały ich węże jakby, to oni sobie nic z tego nie robią, co nie? To jest dla nich jakieś tam normalne, że też da się coś takiego zrobić. Ale jest tutaj taki fakt, który pokazuje, co będzie się działo, jaką nasz Bóg ma intencję, nie? Magowie rzucili swoje laski i powstało parę węży. I przedtem, przed tym Aaron rzuca swoją laskę i ona staje się wężem też. Ale co ważne, wąż ten w pojedynkę pochłania wszystkie inne węże.
Mm.
Nie wiem dokładnie, ile ich jest, bo to nie jest sprawozdane, ale no podejrzewam, że magów było więcej niż dwóch, nie? <laughs> Więc parę magów rzuciło węże i wyobraźcie sobie, że ten jeden wąż pochłania wszystkie inne te wijące się istoty. I co to może pokazywać, nie? Jahwe tutaj pokazuje nam w tej historii: przychodzę, idę na wojnę, pokonam waszych bogów. Patrzcie, pożarłem wasze węże, które w domyśle mogły symbolizować tych bogów.
Mm.
Pożarłem je, wygrałem, nie ma ich.
To jest, to jest o tyle ciekawe, że mm, koncepcja pojedynku mm, Mojżesza i Arona, koncepcja pojedynku Boga właśnie przez tych swoich dwóch proroków, mm, przez, y, mm, występuje w kilku kolejnych plagach.
Mhm.
Mm, ten pojedynek y, proroków bożych z prorokami bogów egipskich, y, magami bogów egipskich.
Mhm.
Mm, I y, widzimy, że tak jak Kuba zwrócił uwagę, że na samym początku czy faraon, czy magowie nie robią sobie nic z tym, że mm, coś, y, coś Mojżesz i Aaron wykonują, czego magowie umią albo nie umieją zrobić.
Mhm.
Y, I mamy taki obraz przez trzy pierwsze plagi, a przy zamianie mm, Nilu, wód Nilu w krew, przy pladze żab i przy pladze wszy.
<clears throat>
Mamy sytuacje, w których jest ten pojedynek Aarona i Mojżesza z, z magami i do momentu plagi wszy a wszystko wygląda w taki sposób, że plaga jest dotkliwa, ale ani magowie, ani faraon nic sobie z tym nie robi, bo oni też potrafią coś tego typu robić. Właśnie do momentu plagi wszy.
Tak. I, nie, I niektóre jeszcze plagi oni potrafią zrobić i odwrócić ich działanie.
Bo w sytuacji, kiedy Mhm. A, a, w, a w sytuacji, w której mamy już Plagę, plagę wszy. Mamy nawet samych, mamy nawet samych magów, którzy mówią, że w tym jest palec Boży.
Tak.
Mamy od wersetu osiemnastego w dziewiątym rozdziale. Czarownicy czynili to samo swoimi czarami, aby sprowadzić wszy, ale nie mogli. I wszy były na ludziach i na bydle. Wtedy czarownicy powiedzieli do faraona, to jest palec Boży. Ale serce faraona pozostało zatwardziałe. I to jest, to jest taki też ciekawy moment graniczny, w którym mimo tego, że już nawet lud egipski widzi w tym coś nadnaturalnego, niepokojącego, ale faraon dalej zostaje zatwardziały.
Tak. Tym bardziej, że jakby potem magowie egipscy mówią, że faraonie odpuść, wypuść ich.
Tak.
To jest potężny Bóg, Bóg i nie ma co z nim zadzierać. I powiem wam, że to jest naprawdę ciekawe. Ta koncepcja w ogóle wojny bogów jest perfekcyjnie jakby zaprojektowana, za, przedstawiona.
Przedstawiona tutaj. Mhm.
Pozwólcie, że przeczytam wam tutaj parę takich e, przykładów, żebyście mogli sobie e, po tym, jak wam to przeczytam, wrócić sobie do opisu plag, przeczytać je wszystkie i zastanowić się nad tym, jak Bóg praktycznie jak, jak strzelec wyborowy uderza w konkretnych bogów panteonu egipskiego. I słuchajcie tak. I na przykład Ozyrys był dawcą życia, którego w ogóle jakby Nil był krwiobieg, krwiobie, krwioobiegiem, więc wyobraźcie sobie, jak bardzo wymowne było zamienienie Nilu w krew, co nie? Potem mamy Boga, e, bogini Helen, czyli jakby bogini życia i porodu. I była przedstawiona jako e, po prostu jako żaba, w postaci żaby, co nie? Potem mamy Hatora w postaci krowy i był to bóg nieba, ale też Apisa. Apis był to właśnie już byk, konkretny byk. Tam oni wybierali, no, mieli jakieś dwadzieścia jeden cech, które musiał mieć ten byk, który się urodził, żeby, żeby ten byk był tym Apisem, tym bogiem, żywym, wcielonym bogiem. I kiedy ten jeden byk umierał, oni uważali, że reinkarnuje się w innego byka ten Apis i szukali kolejnego byka. Więc e, tutaj mamy to. Serapis, <clears throat> Serapis i Imhotep, czyli bóstwa medycyny i lecznictwa, czyli wszystkie plagi związane z chorobami i tak dalej, pokazywały, że ich bogowie po raz kolejny nie mają po prostu racji bytu. Set, bóstwo chroniące plony, które nie potrafiło ochronić plonów e, właśnie Egipcjan, tym bardziej, że to było plony Egipcjan.
Poszły, Izraelici nietknięci.
Mm.
To było bardzo ważne przesłanie. I dwa ostatnie, Re, czyli Bóg Słońca, najważniejszy Bóg praktycznie, że w tym panteonie. Re, który był, właśnie odpowiadał za to słońce i te zaćmienie, które tam było, ta, ta ciemność, to musiało być coś przerażającego, dlatego że oni po prostu zobaczyli w końcu, że wszyscy bogowie zostali pokonani. I sam faraon był wcielonym bogiem. I to było ciekawe właśnie, że ta ostatnia plaga bezpośrednio dotknęła faraona. Ale o tym jeszcze będziemy mówili. Ale chciałbym, żebyście sobie teraz przeczytali te plagi, albo zastanowili się chociaż nad tym, dlatego że to wszystko pokazuje, że Bóg Jahwe jest Bogiem niesamowitym, potężnym i raz po raz pokazuje, że innych bogów nie ma. Z tego względu, że nie potrafią ochronić Egipcjan. I naprawdę w... czytając to, to wygląda jak po prostu starcie Boga Jahwe z całym panteonem. I cały panteon bogów nie może poradzić sobie z tym jednym najwyższym, wszechmogącym.
To jest o, to jest o tyle istotne, bo widzimy w tym nie tylko działanie, które ma na celu doprowadzenie do, do, doprowadzenie do uwolnienia ludu izraelskiego z Egiptu, ale to wydarzenie również będzie odbijało się echem przez całe późniejsze raz wędrówki, a dwa zasiedlanie Kanaanu przez Izrael.
Tak.
Cytu, bo mamy tutaj doświadczenie, które, historię, która się rozprzestrzeni po różnych narodach, po różnych ziemiach, w której ludzie będą widzieli bóstwo, któremu, któremu służy Izrael, jako bóstwo jedyne w swoim rodzaju, jako jedyne prawdziwe, które jest w stanie pokonać a, bóstwo, bóstwa, cały panteon bogów, jak wspominał Kuba, Egiptu, który w tamtym czasie był jednym z najbardziej potężnych e, królestw, narodów w, w, znanym, w, znanym, w, w znanym świecie.
Mhm. Tak jest.
Więc tutaj właśnie nie dość, że jest takie działanie typowo dla mojego narodu, ale to jest też działanie, które objawia potęgę ludziom dookoła, narodom dookoła.
Mhm. Tak, i tak jak w poprzednim odcinku pokazywaliśmy, że Bóg objawił się całemu światu, to wyobraźcie sobie taką sytuację. W tamtym czasie Egipt był jednym z potężniejszych krajów. Jeżeli stać było po pierwsze kraj na rydwany i całą armię złożoną z rydwanów, to tak jakby mieć po prostu totalnie rozwiniętą jakąś dywizję pancerną i ludzie, i po prostu wojsko to jest naprawdę bardzo niebezpieczne. W takim sensie, że Egipt panował nad rozległymi ziemiami i nawet jeżeli bezpośrednio nie nad nimi panował, to miał na nie wpływ bardzo duży. Więc wyobraźcie sobie, w czasie, kiedy była taka mentalność, pokonujesz kraj, pokonujesz bogów.
Wyobraźcie sobie inne kraje, kiedy musiały sobie myśleć, że ten Egipt, ten potężny Egipt został pokonany przez Boga Jahwe. I wyobraźcie sobie, jakie to wrażenie musiało na nich zrobić.
Mm. Więc y, próbując wyciągnąć jakąś taką y, praktyczną myśl z tego studium, z tego fragmentu, z tych, z tych myśli, które teraz poruszaliśmy, wydaje się, że y, taka świadomość tego, że mm, moce ciemności są realne, że to nie jest po prostu coś wymyślonego, e, które co jest, służy tylko w jakimś, mm, w jakiejś tam kulturze masowej, aby sobie coś tam dodatkowego dorysować, opowiedzieć jakąś historię czy cokolwiek, ale jest to faktyczne, faktyczne moce, które mają mm, siłę działać nadnaturalnie, więc trzeba mieć świadomość tego niebezpieczeństwa i tym bardziej szukać oparcia w Bogu, który...
Tak. Mm. Mm. Tak. Chociaż pamię- trzeba pamiętać, że to nie są po prostu bogowie.
Mhm.
To są jakieś siły, które y, są kontrsiłami do Boga.
Mhm. Chociaż właśnie najfajniejsze jest, najbardziej taką dla mnie rzeczą cenną jest to, że Bóg ostatecznie pokazuje, że uciekanie do Niego to nie jest, powiedzmy, losowy strzał, mam nadzieję, że wygrasz, bo jesteś, że jesteś silniejszy, ale Bóg pokazuje, że On ma władzę nad wszystkim.
Mhm. Mhm.
Więc mamy nadzieję, że będziecie mieli taką raz odwagę i, i doświadczenie życia z Bogiem, który pokonuje te trudności, czy to takie przyziemne, czy może właśnie bardziej nadnaturalne, bardziej trudne, których mam nadzieję, że nie doświadczacie, ale życie jest życiem i różnie bywa. I że ostatecznie możecie zaliczyć się do tych, którzy, którzy opowiedzieli się o, po stronie Boga i zwyciężyli.
Mhm.
Więc teraz będzie właśnie w takiej intencji, w, takiej, w takim podsumowaniu czas dla Was. Będziecie mieli trzydzieści sekund na tą modlitwę, a później będzie modlił się Kuba.
Panie Boże, dziękujemy Ci, że zawarłeś ten fragment w Biblii, że, że Ty pokonujesz po prostu te siły, które są złe i które są potężnie niebezpieczne, które mają wpływ na ten świat. Sam, Panie Boże, kiedyś doświadczyłem takiego, takich rzeczy i doświadczyła moja rodzina i wiem, że Ty jesteś tym, który potrafi to wszystko pokonać. Dlatego spraw, Panie Jezu, abyśmy zaufali Tobie, abyśmy byli Tobie pewny, pewnymi, aby żadne z tych sił, które są złe, do nas nie miały dostępu. Obdarz nas Duchem Świętym, niech aniołowie Twoi nas też obraniają i spraw, byśmy mogli bezpiecznie kroczyć w Twojej chwale aż do końca naszych dni lub do Twojego przyjścia.
Rychłego, mamy nadzieję, że jak najszybszego. Bądź wywyższony i bądź pochwalony. Amen.
Amen.
Także dziękujemy, kochani, za te studium. Pamiętajcie, że Bóg jest Bogiem mocnym. Nie bójcie się i kroczcie mm, z radością. Pa, pa.
Cześć.
<laughs>